Oficjalnie to mamy nową zapowiedź do Inazuma Eleven Victory Road, w której dowiedzieliśmy się masy nowych rzeczy na temat tej gry, a w tym filmie postaram się wszystkie je tutaj opisać, albo przynajmniej solidną większość, bo tego było po prostu od groma. Pozwólcie, że omawianie nowości zacznę od czegoś, o czym dżentelmeni nie rozmawiają, czyli o pieniądzach, a konkretnie o cenie Victory Roada, bo podstawowa wersja będzie kosztować 319 zł bez grosza, a edycja Deluxe kosztować będzie 359 zł bez grosza. Jak łatwo się domyślić, edycja Deluxe ma w sobie kilka bonusów na start, a tymi bonusami są postać Feja, która będzie od razu odblokowana po kupieniu tej wersji, wisiorek, który będzie zwiększał ilość zdobywanego expa w trakcie rozgrywki, Victory Jump, czyli można powiedzieć, że taka cieszynka, którą nasza postać będzie mogła wykonywać po zdobyciu gola, oraz dwa budynki, które będziemy mogli postawić w naszym Bond Town, czyli klub piłkarski Raimona i restaurację z klockami trenera Hibikiego, czyli w sumie drugiego trenera tego OG Raimona. Następną rzeczą na liście jest Chronicle Mode, który polegać będzie na po prostu rozgrywaniu meczy, które działy się w anime, na przykład Raimon przeciwko Genesis z drugiego sezonu, albo nawet Raimon z Go przeciwko Akademii Arakumo. Ale to nie wszystko, ponieważ kryje się w tym jeszcze, można powiedzieć, kolejna dodatkowa fabuła, gdzie między innymi zobaczyliśmy znajomą twarz, czyli Wonderbota z Inazuma Eleven Go Chronostone oraz nową postać, chłopca o imieniu Victorio Arno, którzy byli ścigani przez jakiś czasowy patrol lub coś w tym stylu. I na tym znajome twarze się nie kończą, bo kolejną znajomą postacią, którą zobaczyliśmy, był dorosły Fei Run oraz dr Crossword Arno. I głównym celem tego trybu jest zebranie jak najpotężniejszej drużyny i pokonanie głównego zagrożenia, jakim jest Mind Eater, który jest jakąś wysokowymiarową istotą, czymś w tym stylu. I pokonać go musimy za pomocą czegoś, co zostało nazwane ostatecznym Keshinem, tudzież awatarem lub jak to było w dubbingu, duchem walki. I warto jeszcze wspomnieć, że Victorio jest wnukiem doktora Crossworda Arno, co można było się domyślić po nazwisku. Grzechem by było jeszcze nie wspomnieć o tym, że poprzez dalsze progresowanie w Chronicle Mode również będziemy mogli zdobywać punkty, które będziemy mogli wymieniać na jakieś paczki, które zapewne będą nam umożliwiały odblokowanie postaci, których w tej grze jest 5200 z ponad 150 drużyn, więc no będzie, no dużo tego będzie, no.
Fabuła główna również doczekała się jakiegoś rozwinięcia w tej zapowiedzi, ponieważ było nam dane zobaczyć część kolejnej cutscenki, gdzie drużyna Nagumohara, której Unmei jest menadżerem, jest widoczna w najpewniej swoim domku klubowym. Dalej jednak widzimy fragmenty z jakichś innych meczy, nową combo technikę Raiki i Sakurazakiego oraz coś naprawdę ciekawego, bo drużyna protagonistyczna nie będzie nam z góry narzucona, to znaczy tak jakby będzie, ale nie cała, bo kilku zawodników sami możemy do niej wybrać spośród 10 możliwych kandydatów. I zasadniczo nic nam nie zabrania wzięcia ich wszystkich lub wybraniu kilku tylko po to, żeby mieć równo 11 zawodników w drużynie. No to już jest po prostu kwestia preferencji, gustu. No i jeszcze w trakcie treningów będzie można sobie odpalić jakąś tam muzykę z Inazumy. Pewnie będą to jakieś po prostu OST albo openingi, więc będzie można sobie czymś umilić ten trening. No, taka mała rzecz, a cieszy. Następną ciekawą rzeczą, a właściwie postacią jest postać Alice, o której właściwie nie wiemy zbyt wiele, ale została ujawniona jako top general Akademii Królewskiej, która oficjalnie powraca w tej grze i patrząc na to, co jest napisane na wiki, można uznać tę postać po prostu za trenera tej drużyny. Co ciekawe, ta postać po prostu wygląda dość młodo, jak na tam trenera czy tam trenerkę, no ale to się jeszcze zobaczy w praniu, jak ta gra w końcu wyjdzie, a kiedy wyjdzie, to no, powiem na końcu odcinka, także oglądajcie do końca, bo myślę, że warto. Kolejną zapowiedzianą rzeczą jest coś, co w sumie znaliśmy już nawet dobrze z wersji demo, a mianowicie Competition Mode. No, z racji tego, że już znamy ten tryb dość dobrze, to nie będę się nad nim jakoś bardzo rozdrabniał. No, po prostu granie online z innymi graczami lub po prostu z botami, jeśli nie chcemy grać z prawdziwymi ludźmi. Zostało jednak wprowadzone coś, czego w wersji demo nie było, czyli coś, co zostało nazwane Realistic Skills, które, jeśli dobrze rozumiem, mają wprowadzić taką nutkę realizmu do piłki nożnej w Inazumie, co z jednej strony jest spoko, ale z drugiej strony trochę śmieszne, że chcą dodawać realizm do anime, gdzie dosłownie do strzelania piłki używają jakichś czarów, czarnej magii, etc. No, sędzia, oni dosłownie używają czarnej magii, no halo. A teraz oficjalnie siadajcie, bo może to was zrzucić z nóg, czy jak to inaczej można powiedzieć, ale wszystkie gimmiki wprowadzone w serii Go, czyli awatary, uzbrojone awatary, Miximaxy i dusze oficjalnie powracają w Victory Roadzie i wyglądać one będą w sumie jak w starszych grach, ale jeszcze nie wiemy, czy będą na nie nałożone ograniczenia ze starszych gier, czyli to, że każdy gimmick może być używany naraz tylko przez trzech graczy, aż do wyczerpania lub cofnięcia go przez nas samych, czy może jednak cała drużyna naraz będzie mogła ich używać. Tego jeszcze po prostu nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale obstawiam, że będzie to wyglądać jak w starszych. Ale z gimmicków to nie koniec, bo uwaga, zostały wprowadzone aż dwa nowe, a są nimi Bond Transformation, które pozwala nam przemienić jedną postać w drugą na zapewne określony czas. I zgaduję, że będzie można tak robić ze wszystkimi postaciami, na przykład zmienić Tachimukaja w Endo, co zostało nam pokazane na streamie, ale też zmienić chociażby, nie wiem, Hiyure w Harunę albo Natsumi w Hakuryu i tak dalej. Sama animacja przemiany wygląda też w sumie jak Miximax, tylko że z zmienionymi kolorami z żółtego na niebieski. I kolejnym ulepszeniem jest Awakening, czyli przebudzenie, które nie pożycza mocy od innego zawodnika, zamieniając nas w niego, ale wydobywa ukryte moce, zdolności, potencjał zawodnika, którym akurat teraz gramy. I przez tą fioletową aurę w sumie wygląda to trochę jak, nie wiem, jak Hypercharge z Brawl Stars. No. Sam w sumie ten gimmick, czyli ten Awakening trochę mi przypomina takie rozpalenie, czy jakkolwiek to się nazywało ze Strikersów, które dawało nam po prostu taką czerwoną aurę i można było przebiegać przez przeciwników bez jakichkolwiek problemów. No po prostu zamienialiśmy się w żywy czołg i można było w jakieś pół sekundy dobiec do bramkarza. Rzeczą, która została zaprezentowana w następnej kolejności, jest całkowita wolność i swoboda w kwestii robienia postaci w naszej drużynie poprzez Albi Learn Board, który, jeśli dobrze rozumiem, będzie nam umożliwiał ulepszanie zawodników w wybranych przez nas dziedzinach, a nie tylko w tych, w których się specjalizują, czyli na przykład z postaci, która normalnie jest obrońcą, możemy dzięki temu zrobić z niej napastnika albo bramkarza. No. Nie mógłbym też zapomnieć o czymś, co do tej pory było tylko w Strikersach, czyli o starciach 1 na 1 od razu gotowymi drużynami, bez wcześniejszego przygotowywania ich, po prostu mamy je podane na tacy, będziemy mogli nimi grać offline, jak i online z innymi. Oraz zostanie dodany tam tag mode, dzięki któremu razem z kumplem na jednej kanapie albo przed jednym monitorem będziemy mogli zagrać ramię w ramię jedną drużyną przeciwko drugiej wybranej przez nas. Oprócz tego został nam przedstawiony również turniej sezonowy, w którym będziemy mogli rywalizować z graczami z całego świata w celu zostania najlepszą drużyną w danym sezonie, a sezony będą trwały po 3 miesiące, czyli trochę czasu na to mamy, a właściwie będziemy mieć. Dostaliśmy też nowy wgląd na kreator postaci oraz na Bond Town, do którego będziemy mogli zapraszać naszych znajomych, grać przeciwko nimi mecze, wyzywać ich do właśnie tych meczy oraz dekorować go, jak nam się będzie chciało, używając budynków i innych obiektów z Inazumy, które będziemy mogli zdobywać w Chronicle i Competition Mode.
Nasz awatar będzie też mógł wyglądać nie tylko tak, jak my go sobie zrobiliśmy, skastomizowaliśmy, ale będzie on mógł również przybrać formę istniejących już w Inazumie postaci. To mi się osobiście bardzo podoba ta mechanika kustomizacji postaci. No, świetne to jest. Fest mi się podoba. Zanim przejdziemy do ostatnich rzeczy zapowiedzianych na tym showcase'ie, chciałbym jeszcze wymienić techniki, które zostały nam ponownie pokazane, których nie było w demo, a ruchami tymi są Excalibur, Wieczna Zamieć, Yokimochi Skuru i tego by się nie chciało po prostu tłumaczyć, Ognista Pięść, Włócznia Śmierci, King Fire, czyli tam, nie wiem, Królewski Ogień, Death Drop, zrzut śmierci, Lost Angel i Harmonix. Że liczyłem, że pokażę boską rękę X, bo mi się naprawdę ta technika bardzo podoba, ale będę musiał jeszcze trochę poczekać. No. Ale dobra, już bez zbędnego pitu-pitu, bez zbędnego japingu, nie wierzę, że tego słowa użyłem, przechodzimy do końcowych rzeczy, które zostały nam tam zapowiedziane i jedną z tych rzeczy jest jakiś kalendarz adwentowy, Z którego będą nam po prostu codziennie dropiły różne itemki. Nie do końca wiem, czy każdy będzie miał te same itemy, czy jednak dla każdego to będzie losowe, ale jest to na pewno coś ciekawego. I na sam koniec mam dla was dwie informacje. Jedna jest dobra, ale też zła, a druga jest po prostu zła, ale w sumie nawet dobra. I zacznę od tej drugiej. Wersja mobilna, czyli na telefony, została skasowana i nie ma co na nią czekać. Victory Roada zagramy za to na Nintendo Switchu 1 i 2, Xboxie Series X i S, PlayStation 4 i 5 oraz na Steamie. A tą wiadomością dobrą, ale też i złą jest to, że mamy oficjalną datę premiery. Zła jest jednak taka, że musimy czekać prawie na koniec sierpnia, aby sobie pograć w tę grę, bo premiera oficjalna jest 22 sierpnia 2025 roku. Early Access zaczyna się już 19 sierpnia, a w ramach preorderu dostaniemy dodatkowo stroje Dark Emperors, jakieś fasolki treningowe i kolejny booster expa, czyli bransoletkę zwycięstwa. Więc to by było na tyle. Jeśli coś przegapiłem lub źle wytłumaczyłem, dajcie o tym znać w komentarzu i dajcie też znać, co uważacie o zapowiedzianych nowościach, bo ja osobiście bardzo się tym jaram. Ale ja już wam czasu nie zabieram i słyszymy się kiedy indziej. Bye.